TikTok czy YouTube? Jaki jest twój ulubiony deser? Pizza czy frytki? Hmm, wiedziałam, że pytanie takie będzie, czyli kiedy odcinek o chomiku? Cześć, witajcie w świecie Matyldy. Dostaję od Was bardzo dużo pytań, kiedy zrobię Q and A. W tym odcinku odpowiem na Wasze wszystkie pytania. To co, zaczynamy? Dobra, pierwsze pytanie. Do której chodzisz klasy? Chodzę do szóstej klasy, tak dokładnie do szóstej C. Yy, tak jak wiecie, teraz nie chodzimy i mamy chyba dwadzieścia jeden osób w klasie, więc to tak. Drugie pytanie. Jak wspominasz małych gigantów? Yy, wspominam bardzo dobrze, to było już cztery lata temu. Każda z, każda z dziewczyn sobie bardzo dobrze radzi. Yy, Oliwka na przykład gra w serialach i w filmach, yy, bardzo ją pozdrawiam. Yy, Nina na przykład tańczy, yy, chodzi do szkoły baletowej i ma swój kanał. Yy, yy, Paulina też tańczy i w sumie też jest u niej bardzo dobrze. Yy, I ale jak pewnie wiecie, ma swój kanał. Dobra, następne pytanie. Czy lubisz czytać i jakie książki? Bardzo lubię czytać. Ostatnio przeczytałam oto te dwie książki. Emma, Duma i Uprzedzenie autorki Jane Austen. Emma to jest bardzo fajna książka dla młodych dziewczyn. Główną bohaterką to jest yy, Emma. Jest bardzo pewna siebie, piękna, a jej życie jest doskonałe. Do momentu, kiedy się zakochuje w pewnym dżentelmenie. Ale co się dalej wydarzy, musicie doczytać sami. Dobra, czwarte pytanie. Masz chłopaka? Nie. Dobra, piąte pytanie. Zrobisz taki room tour, że pokażesz klatkę króliczka i rzeczy, jakie dla niego masz. To jest bardzo dobry pomysł, no i teraz wpadłam na pomysł, że zrobię taki odcinek. Yy, mam dużo rzeczy dla króliczka, ale jeszcze trochę mi przyjdzie, no i wtedy zrobię, dobra? Dobra, zaczynamy z siódmego pytania. Siódme pytanie. TikTok czy YouTube? Hmm, hmm. No, wolę TikToka. Dobra. Następne pytanie. Film czy serial? Z filmów to lubię Harry'ego Pottera, a z seriali to lubię na przykład, nie wiem, no Stranger Things, ale mam też dużo innych ulubionych. Co jeszcze? Lekcje online czy szkoła? Chyba lekcje online. <laughs> Naprawdę. Teraz przechodzimy do następnego pytania. Uff. Yo. Teraz szóste pytanie. Jak się nazywasz na TikToku, bo nie mogę cię znaleźć? No niestety skasowali mi TikToka. Nie wiem, czy wiecie, ale mam już nowego TikToka. Nazwa to Świat Matyldy jeden dwa jeden trzy. Tutaj macie pokazane, bardzo Was serdecznie zapraszam. Wchodźcie na mojego TikToka, tam się znajdzie bardzo dużo różnych fajnych TikToków, nowych TikToków, więc zapraszam. I zapraszam Was jeszcze na TikToka mojej mamy i mojego taty. Zapraszam.
Ósme pytanie. Jaki jest twój ulubiony deser? Mój ulubiony deser to tak, yy, brownie, lody i taki yy, najbardziej ulubiony to jest yy, taki yy, ciasto, które robi moja ciocia z orzechami. To jest taki tajny rodzinny przepis. Więc tak, to są moje trzy ulubione desery. Dobra, następne pytanie. Ile lat ma Kalinka? Czy mogę dostać od Ciebie obserwację? To moje marzenie i z-, czy zrobisz jakieś dwadzieścia cztery godziny? Dobra. Kalinka ma pięć lat. Dobra, następne. Czy mogę dostać od Ciebie obserwację? To moje marzenie. Oczywiście, że możesz. Obserwuję Cię. <laughs> Dobra, y, zrobisz jakieś dwadzieścia cztery godziny. Hmm, tylko takie, jakie teraz dwadzieścia cztery godziny mogą być? No nie wiem. Hmm, jakby to zrobić dwadzieścia cztery godziny? Może w aucie? Nie wiem. A może wy macie jakiś pomysł? Jak macie, to piszcie w komentarzach na moich społecznościach. Dobra, następne pytanie. Wiedziałam, że pytanie takie będzie, czyli kiedy odcinek o chomiku? No tak jak za każdym razem, gdy umiera nam jakieś zwierzę, oczywiście, że płakałam i to było takie, szczerze powiem wam, że dla m-, to była taka bardzo dziwna sytuacja, mogę wam ją opowiedzieć. Yy, siedziałam po prostu zwykle z mamą i z Kalinką w pokoju. Mama patrzy do y, Dżudżusia klatki i mówi: o matko, zobaczcie dziewczynki, jak on słodko śpi. Ja się wystraszyłam, bo on tak nigdy nie spał, raczej zawsze harcował i po prostu się bawił, nie? No, okazało się, że ja, ja z takimi nerwami wybiegłam. Poprosiłam mamę, czy, żeby sprawdziła, czy oddycha, no i niestety nie oddychał. To była taka y, dziwna sytuacja, dlatego że dla mojej mamy, no ona nie wiedziała, że on wtedy umarł, tylko tak po prostu sądziła, że spał. I też się tak bardzo zdziwiła i do, dla, to była bardzo przykra sytuacja dla całej rodziny, bo jednak już trochę był długo z nami i przystosował się do nas. Mm. Ale jednak był bardzo dobrze, y, miał bardzo dobre warunki i był super chomiczkiem. Następne pytanie. Czy lubisz nagrywać na YouTubie? Eee, szczerze mówiąc tak, bardzo lubię nagrywać na YouTubie. Też zależy czasem jakie odcinki, jaki mam dzień, bo czasami gdy mam bardzo dużo lekcji, no to oczywiście jestem trochę zmęczona i tak z jestem trochę taka leniwa przy nagrywaniu odcinków, ale gdy na przykład mam mniej lekcji, po prostu jest, jest taki luźniejszy dzień, to z wielką chęcią nagrywam yy, odcinki. Jest super zabawa, no i zawsze się kończy na fajnych odcinkach.
Huh. Kolejne pytanie. Co lubisz robić w wolnym czasie? W wolnym czasie lubię się trochę bawić z siostrą. Znaczy zależy kiedy. E, lubię też e, szyć, lubię też robić różne takie rzeczy plastyczne. Teraz czasami robię sobie takie różne gniotki, czyli fidget toysy na przykład. Ale też bardzo często prawie, że pół dnia spędzam z moim królikiem, bawiąc się z nimi, y, trochę oglądając TikToka, no trochę na nim spędzam. Ym, też na wymyślanie odcinków na YouTube'a, trochę też bardzo lubię oglądać Netflixa, tam mam bardzo dużo różnych fajnych seriali, ja oglądam sobie tak z siostrą albo sama. I szczerze tak spędzam teraz te dni, znaczy no oprócz, yy, oprócz nauki, no to tak spędzam te dni. Pytanie trzynaste. Czy lubię Harry'ego Pottera? No oczywiście, że go lubię. Tutaj jest moja pierwsza tak jakby szkatułka, którą zrobiłam z rzeczy z Harry'ego Pottera. To jest, to, ta szkatułka jest odwzorowana z książki yy, o potworach. Pewnie ją znacie, bo to jest ten taki pająk tak jakby. Yy, I tutaj mam, otwieram. Tu mam w środku różne rzeczy z Harry'ego Pottera, oczywiście nie wszystkie, ale takie najmniejsze, jak na przykład Draco. To jest mój, a Kalinka ma Ginny. Mm, jeszcze, I tu mam różne obrazki w postaci z Harry'ego Pottera, yy, na przykład takie wiś, yy, przy, yy, wisiorki. Yy, I jeszcze mam tutaj, bo mam dom Slytherinu, taką przywieszkę, która była chyba jedna z pierwszych moich przywieszek, które sama zrobiłam. Yy, no i tak, tak to wygląda wszystko. Czy lubię Harry'ego Pottera? Oczywiście, że lubię Harry'ego Pottera. Mogłabym zrobić o nim osobny odcinek. Hm, to dobry pomysł. Ostatnie pytanie. Pizza czy frytki? Hmm. Pizza. <laughs> I to już wszystkie pytania. Jak Wam się podobał ten odcinek, to dajcie łapki w górę i subskrybujcie kanał Świat Matyldy. Jak chcecie więcej takich odcinków, to piszcie na moich społecznościach. To do zobaczenia!